Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Heroes of Might and Magic 6. No i co, mamy tutaj ostatni fort przystani, którego pilnuje Jorgen. I co, zostało nam tylko się tu pobić. Okej, z tymi żywiołakami to ja chyba jednak niezbyt chcę się bić. Tam z tymi aglajami. No ale to już można lepiej trochę rozegrać. Zostało nam go podbić i ostatni przeciwnik został do pobicia. Niszczycieli, myślę, że tutaj jak damy będzie w porządku. Dokładnie. Weź wszystkich trochę pobiję. Tutaj tego wyeliminujemy. A przynajmniej... Nie, na pewno go wyeliminujemy. Na pewno... O, nawet nie. To ciekawe. O, <laughs> sam się wyeliminował. <laughs> To jest tak piękna umiejętność. Dobra, oni się tam biją ze sobą, spoko. Myślę, że tutaj jakieś posiłki możemy na te przywołane jednostki sobie wrzucić. Jakiś lag byłby przyjemny, ale oczywiście nie nalegam. Za drugim razem wszedł, ale za drugim razem to sobie może wchodzić. O, no i pięknie. Tyle by było z tej walki, a PC chciał tu coś tracić. Dobra, tamtej poprzedniej też pewnie moglibyśmy stracić trochę mniej. No ale już trudno. Nie, no nie tracimy. Przed samą walką taką ciężką z Jorgenem nie tracimy takich rzeczy, no. Myślę, że dam im podejść. Strzelaj raz, strzelaj drugi raz. Okej. Ty wyeliminujesz. Posiłki. No i wskakuj. Posiłki nie były potrzebne. Chociaż nie, jakby nie było posiłków, pewnie zabiłoby mnie i wtedy mógłbym stracić jednego, ale generalnie było w porządku. Wydaje mi się, że Jorgen stąd nie wyjdzie, więc możemy sobie na spokojnie podejść gdzieś tutaj koło zamku. Powiedz mi, czy ty dobiegniesz do mnie? W teorii. Dobra. Przebudujemy. Pytanie, czy mamy coś jeszcze do przebudowania? Nie wydaje mi się, żeby coś jeszcze było, ale... No nie, tutaj zostały już tylko kopalnie. Dobrze, w takim razie. 43. Okej. Akurat jednego zabrakło, dobrze. 43, no i nie mamy już nic. <laughs> Wszystko poszło na czarty. Ale no czarty robią swoją robotę, a teraz będziemy mieli ich dwa razy więcej, także spoko. I chyba po walce z nim dostaniemy kolejne 50, jeżeli się nie mylę. Jak to wygląda teraz? Dalej jest bardzo wysokim poziomem trudności. Zapiszmy w takim razie. Zobaczmy, jak PC sobie z tym poradzi. No jest go trochę.
Pewnie. Czemu nie?
Światłość ma dusza. Nie ma jednej prawdy. Malaso, okryj mnie ciemnością.
Nie wiem, czy już o tym mówiłem, ale miałem kiedyś brygadzistę, który też cały czas taki czerwony chodził. I kiedyś na drugiej zmianie, jak byliśmy, mieliśmy innego wtedy brygadzistę, bo tam na drugiej zmianie zawsze jeden, dwóch zostawało. Tak jak było po dwóch na dział, czyli tam ich około było 12, 14, nie pamiętam, coś koło tego. Może koło 10 raczej. W każdym razie zostaliśmy z innym. No i wchodzę z kumplem do biura. Mówię mu, słuchaj, tu było zejście, halo. Garnijmy najpierw, gdzie tu było zejście. Chyba muszę tędy wyjść najpierw. I mówię mu, no ten, bo tam Grzelak coś tam mówił. On mówi, Grzelak? Który to? Ja mówię, no ten czerwony jak pomidor cały czas. I <laughs> się okazało, że za taką ścianką, no taką szafką, no nie wiem, tam jakieś papiery w niej były, siedział ten drugi brygadzista, czy ten, który z nami siedział. <laughs> I zaczął się chichrać. I tylko mówi, udam po głosie, że nie słyszałem, kto to mówi. <laughs> Ale zawsze jak widzę po prostu, jak widzę, że ktoś jest taki cały czerwony, to mi się to przypomina. <laughs> Nie, ten brygadzista, nie wiem, on chyba coś ze zdrowiem musiał mieć, bo tak cały czas, że ktoś czerwony jest, to już jest chyba problem. Ale trudno. Łoty, panie, co ty chcesz ode mnie? A ty nic nie masz. Czemu ty we mnie wleciałeś? Co ty chciałeś w ogóle osiągnąć tym? A. Pewnie nie było konieczne tutaj strata tego, no ale... Spoko. Okej, tu bez strat. 1000 sztuk złota dziennie. Okej, to się przyda. To można by podnieść. No i wydaje mi się, że jutro tutaj... Że jutro będziemy mogli sobie... Co będziemy mogli sobie? Co ja chciałem powiedzieć? Tak, podbić zamek. Nie jestem pewny, ale może się uda. Ile tu potrzebujesz? 5 drewna. Dawaj 5 drewna. Możesz nawet dać z 19 na przykład. I tak później je sprzedamy, jeżeli będzie taka potrzeba. To mi jest potrzebne. No w sumie raz możemy to zbudować. To możemy sobie zbudować. Tutaj mamy też zbudowane. Dobra, świetnie. Wygląda to całkiem dobrze. A, to jest forcik po prostu. To było? Tak mrugnęło mi, ale nie jestem w sumie pewny. Dobra, dawaj was, dawaj was, no i was do końca. Myślę, że możemy już nawet w tym momencie po prostu sprzedać wszystko. Jeszcze 38 dociągniemy, chociaż jemu chyba niewiele zostało. No właśnie, wcale ich nie zostało u niego.
O, cię panie, gdzie on się wyteleportował? Dobra, no nie do końca o to mi chodziło. Trudno. Zaraz se tu wrócimy. Schowaj. Straciliśmy na tym całą turę. Ale trudno. Cały czas tracę czas, więc to mnie nie boli. Dawaj. Od razu przebudowujemy, nie ma tutaj na co czekać. To sobie dobieramy. To możemy podnieść. Ile ty masz many w ogóle? 160, no to w sumie niewiele. Dobra, no ale nie zostało tutaj za dużo miejsca w sumie. Co to jest? A to jest te nasze przejście. No nie zostało tu już za dużo. Gdzie PC mógłby się chować. To jest kopalnia. Przed końcem tygodnia fajnie by było sobie to ogarnąć. Czekaj, porcik tutaj już jest. Więc nawet nie musimy liczyć na to, że przed końcem tygodnia po prostu weźmiemy go już teraz. Przebudujemy sobie go też od razu, żeby o tym nie zapomnieć. Droga bez powrotu. Ten znak zapewne umieścili tu smoczy rycerze, przynajmniej tak można sądzić po złożoności pisma i symboli, którymi ich zakon tak się chlubi. Jest to też świadectwo ich dość specyficznego poczucia humoru. Jakie to jest miejsce dziwne. Takie też bardzo specyficzne jest to miejsce, nie tylko ich poczucie humoru. Ajajaj. Dobra, nie bolą mnie te straty w sumie. Coś tu jeszcze jest. Pytanie teraz, gdzie przechodzimy dalej? Okej, tu przechodzimy dalej. Dobrze, to cofnijmy się tutaj. Chcę najpierw wyczyścić, a później iść dalej. Mogłem się nie cofać w sumie w takim razie. Ale skąd mogłem wiedzieć? No teoretycznie mogłem się domyślić, że droga prowadzi dalej, a to jest po prostu jakieś poboczne przejście. Kubów nie chciałbym tracić, no ale niech będzie. Teraz dokupimy ich więcej. No właśnie, myślę, że teraz już po prostu dokupimy sobie jednostki strzeleckie i tyle, nie będziemy tu kombinować. A, tylko że no właśnie. To może być problem. Dawaj was, dawaj was. Zresztą wszystko możemy wykupić, no właśnie. To ja się tu czaję. Dobrze. Niesiemy cię, kumplu, tutaj, znaczy koleżanko. Dobra, zahacz sobie to po drodze, zahaczysz sobie ją po drodze. Nie, nie w tę stronę, w tę stronę. No jest to całkiem sprawna armia. O, na dół.
Kicham. Okej. Dobra, no skoro on tu wybiegł do nas z wojskiem, to zobaczmy, co tutaj jest. Okej. Dobrze, może to jednak nie był taki mądry pomysł. Wróćmy tam. <laughs> Wróćmy sobie tam. Ty też wracasz. Teleportował się, bo widzieli bohatera, którego łatwo zabić. Aha, bo to zaraz zamek jest. Łe, no to mogłem tu od razu podejść. Dobra, no wy nie jesteście tu żadnym wyzwaniem. Dostaliśmy złotą gęś. Okej, brakuje mi jednego kryształu akurat. O, i akurat dzisiaj możemy zostać w zamku, możemy sobie elegancko tutaj... Dobra, zostań, co tam. Bo co, bo cały ruch masz? Trudno. Dawaj, tu 10. Co ty krzyczysz na mnie? O co chodzi w tych zamkach, że ten dźwięk się buguje? Bardzo dobrze, że powoli kończymy tę serię. Znaczy, no jeszcze zostały te dodatkowe kampanie, ale bardzo dobrze, że powoli kończymy, bo ta gra zaczyna coraz bardziej odwalać już. Okej, nie będziemy tak kupować części staka, bo to uważam bez sensu jest. Dawaj, tu lecimy dalej. Atakuj. Coraz mniej strat się pojawia. Ale zauważyliście, że nic nie ucieka w tych ostatnich dwóch scenariuszach? Tych epilogowych? To jest tyle jednostek, że w sumie ciężko się dziwić, że nic nie ucieka. Nie możemy sobie wypracować jakiejś takiej bardzo dużej przewagi. Ukryta prawda. Enigmatyczne napisy na tym głazie oznaczają wejście do pradawnej jaskini Smoczych Rycerzy, jednej z tymczasowych kryjówek wybudowanych w czasach, kiedy Sarbadon utajnił istnienie zakonu. Możliwe, że była tu też Katarzyna. Skały od czasu do czasu zdają się przenikać do innego wymiaru, jakby po części składały się z... Przepraszam bardzo, składały się z cienia. Tak to jest, jak się je przed nagrywkami. Istvan, o kurde, bardzo wysoki poziom trudności. Spróbujmy. Nie, nie powinno być problemu chyba. No właśnie.
Zmęczyła mnie ta bitwa. Czas na zasłużony odpoczynek.
Siła ataku i moc magiczna. Pięknie. Smoczy rycerz. Katarzyna jest sama. Jej sojusznicy zostali zgładzeni przez armię światłości. Czas stawić jej czoła i pokonać ją. Trzeba raz na zawsze ukrócić jej szaleńcze występki. Archanioł Michał wychodzi na środek ciemnej jaskini i czeka, tak jakby miał się z kimś spotkać. Wtem spośród cieni wyłania się smoczy rycerz. Katarzyna z rodu gryfów, po czym powoli dostojnie podchodzi i zajmuje miejsce tuż przed nim. Powietrze staje się gęste od napięcia. Za chwilę bohaterowie światłości i ciemności zaczną omawiać losy świata.
Skazałaś Ashan na zagładę. Pozwolisz bezimiennym utopić świat w ciemnościach.
To ty zaburzyłeś równowagę, złamałeś przymierze zmierzchu, hodowałeś ludzi jak psy, wykorzystałeś moje dzieci!
Nasze naczynia to wyznawcy Elrata, skłonni przyjąć nasze dusze.
Patrz, co najlepszego narobiłeś. Teraz bezimienni też mają sprzymierzeńców, którym dali cząstkę swej mocy.
To jest ten sam dialog, co tam był.
Matko, dość tego! Widziałem, do czego są zdolni bezimienni.
Kirył, równowaga została zachwiana. Aniołów jest coraz więcej, a bezimienni są uśpieni. Nie przeniosłeś do Sheogu ich broni, tylko ostatni bastion ich obrony.
Nie zniszczyłem niewidocznej biblioteki. Przeniosłem ją tylko w miejsce, gdzie nie może narobić szkód. Jeśli zbudzisz bezimiennych, nikt w Ashanie ani pod nim nie będzie bezpieczny.
Nie mogę pozwolić, żeby światem zawładnęły dogmaty. W obronie przed taką światłością jestem gotowa nawet zabić syna.
Spróbuj, jeśli chcesz.
Smoczy rycerz Katarzyna wspina się z determinacją na szczyt wzgórza i przyczaja, jakby szykując się do skoku. Następnie przeistacza się w olbrzymie stworzenie poświęcone Malasie, którego wygląd jest równie przerażający jak i piękny. Gniewny czarny smok wznosi się ku niebu, a następnie przechodzi w pikowanie, szykując się do ataku.
Malaso, zaklinam cię na duszę Sarbadona, przybywaj!
Proszę. No ładny smoczek, ładny. Ale zdecydowanie bardziej podobała mi się ta pierwsza misja epilogu, gdzie walczyliśmy ze światłością. Uważam, że anioły mają trochę więcej na sumieniu. 180 tysięcy ma. Dobra, dam ci podlecieć. Ty nie podlatujesz, tylko mnie bijesz. Dwa ruchu coś ci zmieni tutaj. Obawiam się, że nie zmieni nic dwa ruchu. Poczekaj. Ajajaj. No, strzelaj, to jest szalone 200 obrażeń. Myślę, że jeden kroczek do przodu wystarczająco będzie, żeby tę naszą szarżę uskutecznić. Weź im posiłki wrzuć. Trochę ich przybyło, 19. No nie za dużo, ale coś tam mamy. Teraz bohaterska szarża. Ładnie. Pięknie jeszcze z lakiem do tego.
Nasze sukkuby już nie istnieją. Ale mogliśmy się tego spodziewać. Okej, no czarty tutaj porobią, no. Chociaż wcale nie jest powiedziane, że porobią. Ale na pewno bardzo pomogą. Może wyssanie życia. Ciekawe tylko, że one bardzo mało obrażeń biją. Dlaczego? Zmęczenie. Aha. Okej. To dużo tłumaczy. Dawaj mi tu czarty kolejne. 27, spoko. O, regeneracja, może agonia. Bohaterska szarża może? Próbujemy jakoś dookoła pobiec. Co ty robisz w tej chwili? Mi takie rzeczy tutaj próbujesz uskuteczniać. I co ty myślałaś, że to coś zmieni? No nie, no powinniśmy dać radę chyba. Chyba powinniśmy dać radę. 11 tysięcy. A nawet więcej. Prawie 18. My najwięcej obrażeń to biją teraz te odbyty nasze, no bo one biją w sumie dystansowo, co sprawia, że nie bardzo PC jest w stanie im zmniejszyć obrażenia. Mam wrażenie, że zmniejsza obrażenia, jak go bijemy. A dlaczego tu pokazało 6000, a zaatakowało 2, to nie rozumiem. 13 się wskrzesiło, okej. O! Piękna regeneracja. No, zaatakowali raz i już jest po regeneracji, no ale... Ale przez chwilę było dobrze. Dawaj tu. A, nie mogę się leczyć, bo jesteśmy złymi jednostkami, rozumiem. To niewiele bije, to bije trochę więcej, może jakieś masowe bohaterstwo. Chyba damy radę, co? To mielibyśmy nie dać rady. Chociaż wygląda to coraz gorzej. Zdecydowanie wygląda to coraz gorzej.
To szarża bohaterska? To niekoniecznie. No nie, nie damy rady. Już to widzę, że nie damy rady. Więc musimy wczytać. Wrócić tu z większym wojskiem. Musimy się wycofać do pierwszego lepszego zamku tak naprawdę. Dobrać sobie wojsko i tu wrócić. Może nawet całe wojsko, kto wie. To zależy, ile mamy golda. A że ostatnio mieliśmy mało przebudowywania zamków, no to możemy go trochę mieć. Wycofaj się tutaj, proszę cię. Okej. No myślę, że przeczekamy sobie do następnego tygodnia po prostu. Stracimy sobie te kilka dni, powiedzmy stracimy. 43 chyba ich tam było, czyli 11. I sprzedajemy całą resztę. Mamy kolejne prawie 100 tysięcy w kieszeni. Tak, chcemy ciebie. Na pewno chcemy was. Chcemy ciebie. Dobra, no i cokolwiek więcej jeszcze. W sumie dobrze by było się wyposażyć w jakieś buffy, co nie? Przebiec się po mapie i tak dalej, ale czy to będzie potrzebne? Trochę tu tracimy, trudno. Trudno. To już było, spoko.
Matko.
Pewnie, słyszeliśmy to już. Ciebie też już widzieliśmy. O, teraz mogę ją zaatakować. Wcześniej od razu mnie atakowała. Wysoki poziom trudności. No tak, zauważyłem. Ptak gromu w ogóle, półboskie. Dobrze. To pewnie jakbym wczytał wcześniej przed walką z Michałem, to też on by gdzieś tam stał. Tak zakładam. Bohaterska szarża. Dawaj tu jakoś na bok. Gdzieś tu na środek mniej więcej. Skoro on strzela tyle, to spróbujmy nie dać mu aż tyle szans na to. Okej, mamy teraz dużo więcej sukkubów, więc też będzie łatwiej. No to jakaś bohaterska szarża by się przydała, ale myślę, że masowe bohaterstwo też będzie w porządku. Dawaj tak. No mamy teraz dużo więcej jednostek, no tutaj też nie ma co ukrywać, że będzie ta walka dużo łatwiejsza. Nie ma czegoś takiego jak zdjęcie kontrataku, więc po prostu atakujemy jak wlezie. Atak doskonały mogę ci narzucić. Fajnie, że było 10 tysięcy pokazane, a zadał mniej. Dobra, ale to nic nie zmienia już w tym momencie. W tym momencie to już nic nie zmienia.
Mhm. Bohaterska szarża może? Dawaj tutaj na drugą stronę kilka diabołów. No i ładnie, będzie po niej. O, tak. Przecież wcześniej też się tak teleportowała, zapomniałem o tym. A walnij po wszystkich. I jeszcze raz. Łatwo. Ląduj, koleżanko. O, jeszcze raz, pięknie. Dawaj. No i 2,5 było pokazane. Dostał laka i zaatakował 1100. Gdzie powinien zaatakować ze 4000 pewnie. Bohaterska szarża niestety nie mamy, ale posiłki. 28 tysięcy prawie. Bardzo dobrze. 200 obrażeń. No i sukkuby tutaj wykończyły smoka. Zdecydowanie zasłużone zwycięstwo dla sukkubów. Bohaterowie z rodu Gryfów gromadzą się wokół ciała ich matki, księżnej Katarzyny. Jej ciało powoli znika w grobowcu, żeby spocząć u boku jej męża, Sławoja. Sfeltana spogląda na dzieci ze współczuciem, a następnie zwraca swe oblicze ku niebu i w skupieniu wygłasza ostatnie pożegnanie poległej, smoczego rycerza Malasy.
Katarzyno, księżno Gryfów, żono Sławoja, smoczy rycerzu Malasy, oto składamy twe ciało w grobowcu przodków naszych, u boku męża twego, tam gdzie twoje miejsce. Nie zebraliśmy się tutaj, żeby wychwalać twe zasługi dla rodu Gryfów czy jako obrońcy Ashanu. Sławimy cię jako spełnioną matkę, której dzieci są twym dziełem na tym świecie. Zawsze szłaś za głosem serca. I właśnie taką cię zapamiętamy.
Gotowiśmy. Wszelako przymierze zmierzchu wiąże nam ręce. Nie śmiemy sprzeciwić się woli Malassy.
Mnie ono nie dotyczy.
Możemy ci tylko pozazdrościć.
Pozazdrościć? Slana, nasza smocza bogini, porzuciła swój lud. Przez chciwość cesarza Liama Sokoła i zdradę naszych elfich braci musieliśmy prosić was o ochronę.
Wojny wszelako nie poprzemy. Nie odważymy się zaburzyć równowagi.
A więc sami sobie poradzimy. Prowadź nas, Malasso, któraś nas umiłowała, gdy inne smocze bóstwa wzgardziły.
Ten świat jeszcze nas popamięta i to gorzko, jak mrelak!
W ogóle on ma tak... O Jezu, obrzydliwy jest ten głos. W sensie, ja sobie zdaję sprawę, mam nadzieję, że to mówił ktoś takim specjalnie zmienionym głosem, ale jeżeli ktoś ma taki głos na co dzień, to ja mu naprawdę współczuję. Nie byłbym w stanie wytrzymać z kimś, kto w ten sposób mówi, kto ma taki głos na... No nie, no wolałbym chyba sobie w łeb strzelić, niż z kimś takim wysiedzieć. No ale dobrze, skończyliśmy to, także co? Zakończyliśmy sobie tutaj całą podstawową grę Heroes of Might and Magic 6, czy Might and Magic Heroes. Zostały nam jeszcze 4 kampanie dodatkowe, z czego dwie mają właśnie po dwie misje i dwie mają po 4. No i co? Gramy je sobie pewnie. Ale tak jak mówiłem, myślę, że zrobimy sobie... Jeszcze pomyślę, bo jestem nagrany teraz trochę do przodu. Zobaczę, jak będę miał ochotę jeszcze w tą szósteczkę popykać, to sobie popykamy teraz w szósteczkę. Jak nie, no to najwyżej, tak jak mówiłem ileś tam odcinków temu, zrobimy sobie krótką przerwę, ogramy tam jakieś mapki, czy tam kampanię od was, które wysłaliście do Heroesów trójki i wtedy sobie wrócimy do szóstki. Ale to jeszcze przed nami, także ja sobie pomyślę, zobaczę, a na razie dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało i zapraszam do następnych odcinków. Cześć!